Roberta wiadomo, że, że brakowało, jest to jeden z najlepszych napastników na świecie, także
Piotrze, moje gratulacje. Jak się czułeś jako kapitan, no i jak możesz ocenić to spotkanie?
cieszę się, że <laughs> z tego wyróżnienia, bycie kapitanem reprezentacji Polski to, to wielki zaszczyt i też spełnienie dziecięcych marzeń. Nie był to żaden ciężar i cieszę się, że, że pierwszy mecz z opaską i, i trzy punkty.
Brakowało Roberta Lewandowskiego w tym spotkaniu, bo próbowaliście takich otwierających podań do linii ataku, ale brakowało trochę wykończenia, zwłaszcza w tej pierwszej połowie. I czy w ogóle wy jesteście zadowoleni ze stylu, jakim tu wygraliście?
No, Roberta wiadomo, że, że brakowało, jest to jeden z najlepszych napastników na świecie, także nasz kluczy, najlepszy piłkarz Polski, także normalne, że go brakowało, ale są inni, którzy go zastępują bardzo dobrze i na pewno tych goli mogliśmy strzelić więcej, ale no, kreowaliśmy jakieś tam sytuacje i, i z tego trzeba się cieszyć.
Piotrek, kiedy oglądało się ciebie po rozgrzewce, no to wyglądałeś na zmarzniętego, przemoczonego. Faktycznie te warunki były takie trudne tu dzisiaj?
Przede wszystkim na rozgrzewce były one fatalne, wiatr mocno wiał i deszcz też e, mocno padał i, i było bardzo zimno. Ale jak już się zaczął mecz, to, to, to ten deszcz e, przestał padać i było, było już lepiej.
Mówimy, mówimy Piotrek, o tym wietrze, a czy czuć taki powiew świeżości ze względu na to, że jest nowy selekcjoner, czy w tej drużynie taki nowy duch się pojawił?
Jest to nowe rozdanie, jest to widoczne, czuć to i na pewno nowy trener dziś swoje zasady próbuje nam przekazać i najważniejsze dzisiaj to, to, to wszystko zafunkcjonowało i to, co było kluczowe, no zwycięstwo, zrobiliśmy to i teraz wszystko w naszych nogach, głowach, żeby, żeby ten mecz w niedzielę wygrać i później dobrze przygotować się na, na finał z Czechami.
Z czego wynikało dzisiaj to, że brakowało trochę, może nie, że zgrania, ale było nerwowości, to właśnie z warunków atmosferycznych, czy z tego, że te pomysły nowego selekcjonera jeszcze też potrzebujecie czasu, żeby to wszystko dograć?
Ja tam nerwowości nie widziałem, żeby była jakaś nerwowość. Widziałem, że kontrolowaliśmy te spotkania, a w, w meczu to jest normalne, że czasami drużynie coś nie wyjdzie i bywają momenty, gdzie, gdzie, gdzie to rywal przejmie na chwilę piłkę i coś tam porobi, nie? Ale no, nic takiego na, nie, nie zagrozili nam ci z Wysp Owczych, także tutaj też plusik jest z tego. No. I strzeliliśmy dwa gole, mogliśmy więcej, ale trzy punkty tu się liczą.
Czeka nas mecz z Mołdawią. Pamiętamy, co się stało tam na wyjeździe. Jak teraz podejdziecie do tego spotkania?
Będziemy pamiętać, yy, jakie błędy tam popełniliśmy i postaramy się, żeby w Warszawie tych błędów nie, nie zrobić i wygrać mecz, bo wiemy, jak wyglądała pierwsza połowa, gdzie, gdzie w ogóle zero zagrożenia było z ich strony, no a później w drugiej połowie całkiem, całkiem inne granie i nie zamknęliśmy meczu i ten mecz przegraliśmy.
A spodziewałby się pan, że jeszcze jakiś czas temu wszystko będzie zależeć od reprezentacji Polski w tych eliminacjach, nawet w kontekście bezpośredniego awansu na Euro, no bo Albania wysoko pokonała reprezentację Czech, co jest bardzo dobrym wynikiem dla naszej kadry.
Wierzyłem w to, bo grając w Albanii wiem też, jakich mają zawodników i szczerze no, liczyłem na to, że dzisiaj nam pomogą. Też mam tam kilku znajomych i, i tuż po naszym spotkaniu też prosiłem ich, żeby, żeby tam dali wszystko w tym meczu, bo, bo dla nich to będzie już praktycznie zamknięcie tych eliminacji i będą mieli już prawie że pewny awans, także cieszę się z tego, że nam pomogli i teraz wszystko zależy od nas.
Jeszcze do opaski wrócę. Co dała ci opaska w tym meczu?
Nic, no tylko to, że miałem to na lewej ręce opaskę i żadnego tam ciężaru nie czułem. Dała mi na pewno wielki zaszczyt reprezentować się Polskę na arenie międzynarodowej w oficjalnym meczu. <coughs> Spełnienie marzeń dziecięcych i, i fajnie, fajnie było.
A numer dziesięć?
Dziesiątka to jest mój ulubiony numer, także czekałem na niego i jak już Grze-, Grzesiu definitywnie skończył z reprezentacją, no to, to od razu zakomunikowałem, że, że ta dziesiątka przechodzi do mnie i no i będzie mi służyć.
Mówisz, że ciężaru nie była, więcej pewności siebie, tak się trochę podbudowała, zbudowała opaska?
Nie potrzebuję opaski, żeby, żeby być pewny siebie, także to był dodatek, na pewno wielkie wyróżnienie i tak do tego podchodzę.
Czy powiedz jeszcze tylko na koniec, czy po tych kilku dniach zgrupowania, po rozegraniu pierwszego meczu, da się wskazać jakąś taką jedną rzecz, która najbardziej odróżnia z waszej perspektywy byłego selekcjonera od obecnego?
Dziękujemy.
Mm, no na pewno to, że zdobyliśmy teraz trzy punkty, to już jest na pewno ten największy plus i ee, za wcześnie jeszcze, żeby tutaj mówił e, o nowym selekcjonerze, poznajemy się, na pewno jest to bardzo dobry trener, e, fajne wyniki osiągał w Lidze Polskiej i liczę na to, że, że razem naprawdę ta, ta współpraca będzie, będzie wyglądała owocnie i zaprowadzi nas na, na Mistrzostwa Europy.
Dziękuję.
Dzięki.
Gratulacje.